Czy to będzie nowość? 160 na 200, 70 na 82 poduszki, 8 dyszek. Witajcie, jesteśmy w Pepco na przeglądzie nowości. Teraz przeglądy z Pepco codziennie, także nowość, tak, nowość. Także jest po co zaglądać, czyli to będzie nowość. 9 dyszek, no okej. Z dwoma poduszkami, 100% bawełna. Mhm. I oprócz przeglądu z Pepco wrzucam jeszcze jakiś bonusik z innego sklepu, także jak macie chwilkę, to zaglądajcie na kanał. Czy to nie, to wszystko znamy. Dobra, to idziemy dalej. Niebieski. <laughs> Mój wierny towarzysz. <laughs> Chodź. Chłopie, tak się stęskniłam, że ja nie wiem, naprawdę. Dobra, i jakieś kocyki. Czy to będzie nowy kolorek? Ten kojarzę. 5 dyszek 180 na 200, ale taki jaśniejszy. Może. Również 5 dyszek. I taki róż. Jeszcze sobie zbliżenie tutaj też zrobimy. Aha, i są też mniejsze. I te mniejsze 25 zł, 130 na 170. Dobra, tu jeszcze widzę nowość. Dla mnie nowość, jak nic, fajny kolor. Czekajcie. Mega. O, jaki fajny kolorek. 12 zł. Podoba mi się. Mega ten kolor, mega, mega. I są jeszcze takie jaśniutkie i szare. Widać, widać. 15. I tutaj te kolorki, które widzimy, 25 zł. To jest wymiar 130 na 170. Dobra, są jeszcze narzuty. O, jest nowość, dobra, jest nowość. Wreszcie jakaś fajna nowość. Cena, gdzie to jest PL? Jejku, 5 dyszek. Wymiar 130 na 160. Mhm. Ładne. No i ta jodełka, ale to znamy. Jeszcze coś takiego. Czy to będzie nowość? Również 5 dyszek. O, a to? Nie, to chyba coś kojarzę, że było już. Przypomnijmy cenę tylko. 4 dyszki, wymiar 130 na 160. Z tych jeszcze te zielone, ale to znamy. To nie powtarzamy, nie? Nie powtarzamy. Dobra, tutaj jeszcze są jakieś nowości. To jest nowość. Czy to... Tak. Fajny kolorek. Cena 100 zł, wymiar 180 na 200. Ładne. Ale to nie wszystko. A nie, to jest to samo. Dobra, to nie. Mhm. A to znamy. Ale to jest chyba... Czy to będzie nowość? Jeszcze na 180 na 220. Cena 7 dyszek.
No i takie zwyklaczki za 5 dyszek. Wymiar 200 na 220. I jeszcze szary. Już nie będę go ściągać, nie? To na dole wszystko znamy. To nie, to idziemy dalej. Dobra, tu jeszcze naszłam, zaszłam. <laughs> Nie no, żartuję. Na taki koszyczek. Nie mam, a jest cena. 25 zł. Co myślicie? Nowość? I zobaczcie, wróciły pompony. No fajne są te koszyczki. Dla przypomnienia cena 25 zł. Pamiętacie? Kto? Nie no, wszyscy pamiętają. Kto może nie pamiętać takich koszyczków? <laughs> Był szał na nie. Ładne są. Dobra. Są jeszcze podkładki, więc zobaczymy sobie podkładeczki i uciekam. O, jest fajny obrus. Miały być obrusy, są obrusy. 140 na 220. Wymiar i cena 40 zł. To jest obrus taki sztywny? Tak. Co myślicie? 35 zł, ale to chyba nie jest nowość. Ten z tyłu? O, ten z tyłu może być. Czekajcie, przybliżę. I to jest cena 3 dyszki, wymiar 140 na 220. <laughs> Okej. Bieżnik, nie, też obrus, 140 na 180, cena 20 zł. I białe takie zwyklaczki 35 zł, wymiar 140 na 240. Okej. Dla mnie jeszcze to jest nowość, taki bieżniczek. Dwie dyszki 35 na 150. A resztę znam. My. <laughs> Znamy. Dobra, tutaj jeszcze coś widzę. Czekajcie. Taka mata słomkowa. Taki bieżniczek, 3 dyszki, wymiar 33 na 150. No i takie podkładeczki, 6 zł. No takie szare zwyklaczki, dyszka. To znamy. Znamy. Zwyklaczki, plastiki, tak? 5 zł. Wymiar, średnica 35 cm. No takie szaleństwa nie ma tutaj na nowościach. To są fajne bieżniki. Dwie dyszki. A już jakieś pokazywałam. O, dobra, to jest nowość. Dla mnie nowość, słuchajcie. 15 zł, wymiar 35 na 40. A, to są podkładki na 45. Dwie sztuki, nie? Jeszcze są zielone. Zielone miały wzięcie, bo jedno jedyne, tak? Tak, jedno jedyne. A to? A to już pokazywałam kiedyś, ale tylko sobie przypomnimy cenę. 15 zł. Dobra.
No i to znamy, nie? Tylko cenę przypomnimy, po 5 zł te wszystkie. To są 4 sztuki. Okej. To znamy, znamy to? Znamy. O, takie zwyklaczki za 8. Ale tu jest jakaś nowość. Nowość? Może i nowość, nie pamiętam już. Cena 5 zł za 4 sztuki. Okej. No to co? Kropeczki. A jeszcze są ceraty. Dobra, to zobaczymy sobie ceraty. I tymi ceratami sobie kończymy. O, jakieś nowe wzory. 90 na 130 za 5 zł. Pamiętajcie, zostawcie coś po sobie. Like, subskrypcja, komentarz, coś, co pozwoli, aby YouTube wysłał Wam powiadomienie o kolejnym przeglądzie. 140 na 180 za 15 zł. To jest bardzo ważne, bo jak nie ma reakcji, to nie ma też powiadomienia o przeglądzie. A tak jak mówiłam, będzie co oglądać. <laughs> Także zapraszam. 5 zł. 90 na 130. Ładny, ładny wzór. Bardzo ładny. I jeszcze tutaj coś jest. O, taki pasiaczek. 100 na 140 za 8 zł. Nie chce mi się wychodzić z tego Pepco, ale już muszę. Muszę dzwonić przede wszystkim. Ja nie wiem, zawsze co wchodzę do Pepco, to mi dzwonią. O, tu jakieś lampy w ogóle. O ja. Jakie fajne. Wiszące. I do zestawu stojąca. A ta stojąca 7 dyszek. A wisząca? Czekajcie. No, zobaczę, czy nie. Ile to też 7 dyszek. Czy to jest odwrócone? Nie. I jeszcze tutaj coś jest. 5 dyszek. O, jakie to fajne. O ja, <laughs> zobaczcie. Diu, diu, <laughs> diu. Ekstra, co? Taki klosz. Fajny. Dobra, kończę, babo, kończę. A nie, jeszcze mamy zasłony. Dobra, to jeszcze zasłony taka szybko. Jakaś zieleń, nowość, na pewno dla mnie. 8 dyszek, 135 na 260. Ale ładne do tych kocyków, co? Tak mi się podobały, mega. A tu jaki fajny kolorek. Ostatnio w Ikea też były takie poduszki. Mega mi się podobało, tylko bardziej żywy tamten był kolor. Ten taki stonowany, 8 dyszek, 135 na 260. Już mi się gadanie szybkie włączyło, bo <laughs> już nie mam czasu, ale jestem ciekawa. Już dolecimy tak szybciutko. 7 dyszek, 135 na 260, dwie sztuki. Znamy, ale chyba kolor jest nowy, co? Tutaj z tych mamy jeszcze taką szarość. To znamy. O, i tu jest jakaś jeszcze nowość. 6 dyszek, 135 na 260. Reszta jest nam znana, ale tylko sobie przypomnimy cenę 90 zł, 135 na 260.
Znamy. Stówka, 140 na 260. O, ten jest fajny kolor. 135 na 260, dwie sztuki. 7 dyszek. Mega, bardzo ładne. O, tu jest nowość, babo, jak patrzysz. 140 na 260 za 4 dyszki. Mhm. A to też nowość. Ach, dobra. 140 na 260 za 6 dyszek. Nie no dobra, muszę już iść. Jest coś jeszcze nowego? O, tutaj ze złotą i srebrną nitką. Firany, nie, zasłony. 4 dyszki, 140 na 260. Dla sroczek, dziewczyny. <laughs> O ja? Albo srebrne. Nie no dobra, muszę iść już. Nie. Idę. O, znowu mi. Dobra, nie. Muszę kończyć. 140 na 260, 8 dyszek, dwie sztuki. Nie no dobra, tu jest jeszcze nowość. O ja, zobaczcie. Ach. Widać? I tu jest tak wykończone, słuchajcie. Mega to wygląda na żywo. Fajnie. Ciekawe jak w oknie. Macie? Piszcie. 140 na 290 za 5 dyszek. Dobra, idę, naprawdę. Jejku, to jakieś stołeczki. Nie, no nie wyjdę. Co to za stołeczki? A nie, to jest stolik czy stołek? Stolik. Ejku, jakie fajne rzeczy. 6 dyszek. Zielony i żółty. I biały, i czarny. Nie no, dobra, muszę kończyć. Dobra, dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć.